Siemanko, z tej strony ja jestem kamerzysta. Właśnie sobie idziemy. Moja mama mi wysłała, bo w samochodzie zostawiła orzeszki i pieczarki. Idziemy sobie właśnie do samochodu. Kurde, coś mi w busie. O, dobra, idziemy. Tak, mojego taty nerkę mam. Mam nadzieję, że się nie zesram. Kurde, coś by tam podłożył, bo kurde, jak klucza nie mam. Tej nerce. Badylka podłożę. Czekajcie, dobra. Dobra. Kurde, zesram się. No zesram się. Jak się zamknie, to mam przesrane. Mam przesrane wtedy. Dobra, samochodu. Dobra, widzowie, widzimy się zaraz, bo się chyba zesram. Widzowie, jesteśmy w moim... Kurde, zesram się. Kurde. Patrzcie, jestem ja. Kurde, zesram się. Ta nerka. Tabletki. Nie. To jest zapach. Kurde.
Po portfelem. W tym są pieniądze. Kurde. Plusy są chyba w tym. Poczekajcie, zaraz się widzi. Dobra. Leżę tak. Dobra, widzowie, kończę ten film, bo trochę przesrane. Teraz widzimy się w następnym filmie.